Hejka kochani, słuchajcie, musiałam zrobić, um, musiałam po prostu zrobić to powitanie, bo słuchajcie, no mnie już bardzo długo nie było, ale wracam. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku nasza rodzina, rodzinka, y, jedzie na wakacje. Tak, no bo już są wakacje. Jeśli wy gdzieś jedziecie na wakacje, to możecie pisać w komentarzu, zapraszam. Y, więc y, zaczynamy. Dobra, idę sprawdzić, co tam robi Hania i się zapytać, kiedy mamy się w końcu pakować. Cześć Hania, ciszej. Cześć. Chodź do drugiego pokoju, żeby nie obudzić dziewczynek. No co tam? No już jest po dwudziestej drugiej. Kiedy my się mamy zamiar pakować? A, no straciłam rachubę czasu dosłownie. Dobra, no to myślę, że no już się możemy w sumie pakować. Położymy się pewnie za jakąś pół godziny. No musimy wstać w sumie o piątej, no ale dobra. Nieważne. A wyjeżdżać to musimy o szóstej trzydzieści. Dobra. Y, ty y, wyciągnij walizki z szuflady, a ja idę powiedzieć Nikoli. Znaczy idę się spakować Nikolu, bo ona jak tam napakuje, to nie zmieści się. Tam nic sensownego. O. Dobra. Nikola. Nikola! O, cześć mamo. Nikola, jest po dwudziestej drugiej, to oszalałaś? Nie będziesz grała, absolutnie mi to proszę oddać. Ale co miałam robić? Mogłaś nawet porysować, ale o tej godzinie mi nie będziesz grała, absolutnie. Ale nie chcę grać. Nie pyskuj, bo dostaniesz karę. No dobra. Pakuj się. No dobra. Ja się spakuję z tobą, bo jak ty coś spakujesz, to nigdy się nie zmieścisz w tą walizkę. W ogóle co, masz za ciemno. Dobra, później ci wymienimy albo dodamy lampę, bo masz za ciemno w tym pokoju. W sumie to sama góra, no ale dobra. O mój plecak! Mogę w plecak? W plecak? Co? A dobra, na razie spróbuję w plecak. Dobra, co bierzesz? Dobra. Pierw zaczynam od ciuchów. Piżama, a w sumie w piżamie śpisz. No więc rano ją dopakujesz. Bluza, jakby było chłodniej. Moje te ogrodnicki, ja lubię. I sukienka, gdybyśmy ewentualnie gdzieś szli. Dobra. W praniu chyba był, był jeszcze y, twój strój kąpielowy. Po niego pójdę i go dopakujemy. Okej.
Dobra, jestem, to jest ten twój strój. Masz. Mhm, dobra. Zaraz cię pójdziesz umyć i dopakujesz. Yy, I jut- I dopakujesz jeszcze jutro piżamę. Bierzesz coś jeszcze? Tak, biorę mój bidon, bo ja go lubię. Dobra. Dobra. I tablecik. I moją... Nie, nie będziesz brała i tableta, i tego... tej gry, bo no, nie idziemy tam po to, żeby grać, a po to, żeby odpocząć i yy, spędzić fajnie czas. Jedną możesz sobie wziąć. No to tableta wezmę. I nie bierz rysika, bo się może zgubić. Dobra. Mój plecak? Nie. No. Coś bierzesz do rysowania? Nie wiem. Nie. I zabawki. Misio. Nie to. Ja gotowa. Dobra, w plecak się spakowałaś. Jeszcze jutro tylko dopakuj y, piżamę. Ty sobie w sumie możesz iść już się... Połóż na razie to. Idź na... Możesz iść się już umyć, a teraz ja idę spakować, bo jeszcze muszę spakować dziewczynki. Dobra. Idź się myć. Ok. To ja idę. Dobra, Nikola się poszła umyć. Dobra. Nie spakowałeś się, nie przyniosłeś tych walizek. A. Już. Bartek, miałeś przynieść walizki. Dobra, już idę. Uf, mam. No, dobra. Daj mi moją walizkę. Dobra, piżamę na razie zostawiam. No bo będę nie spała. Dobra, a więc tak, biorę, jako, biorę sukienkę taką, bo na pewno się przyda. Taki, to, w sumie tak i coś eleganckiego. A w sumie mój strój kąpielowy też jest w tym, w praniu. Twój w sumie też chyba. Sprawdź. Tak. Tak, ogólnie wszystkie są w praniu, dlatego że niedawno byliśmy na basenie i wszystkie były w chlorze, więc musiałam je wyprać, więc idę i zaraz e, wrócę. Dobra, ja już mam strój kąpielowy. Ogólnie już Nikola skończyła się myć. Tak, skończyłam. Dobra, na razie poszedł z siostrami, na razie z Wiktorem, zaraz pójdę do Emilki. Okej, to zaraz pójdę do Emilki.
Jestem, to jest mój, to jest twój. Dobra, w sumie już go spakuję. Piżama, a w sumie ona mi się przyda koszula. Coś eleganckiego i dresy. Wszystko, no. Powinno być git. Dobra. Bidon od razu biorę. Mi też się przyda portfel. Telefon, no, bez telefonu ani rusz. Dobra. Mm, mała torebeczka. O, to jest dla dziewczyn. O. Ja w sumie jestem już gotowa. Mm, dobra. Dobra, na razie idę spakować dziewczynę. Ok. O hej, właśnie szłam do Emilki. Hej, ja przyszłam spakować. Wezmę im misie. Jedną grzechotkę tą, albo tą, dobra. I autko. I tutaj z Wiktorią zrobimy to samo. Miś, grzechotka i autko. Dziewczynki y, spakowane. Ok. Dobra, dziewczyny spakowane. W sumie Nikola też, to już chyba... Dobra, ja się idę wykąpać i zaraz y, ty możesz iść. Dobra. Dobra, idę zawołać Bartka. Nikola, idź już do góry y, spać. Mogę jeszcze chwilę pograć? Nie, jest w pół do jedenastej. Masz iść w tej chwili się położyć. Zaraz pójdę sprawdzić, czy śpisz. I nie udawaj. No dobra, idę. Dobra, możesz iść się myć. O, dobra, te walizki położę na razie tu. Dobra, to ja, to ja idę się myć. Ja idę się myć. Tylko muszę wziąć piżamę. Ok. Dobra, ja już umyty. Dobra. Ja idę jeszcze zobaczyć, czy Nikola śpi. Okej. Dobra, Nikola śpi. Okej. No to chodźmy. Dobra, dobranoc, dobranoc, dobranoc. Jezus Maria, ale jestem niewyspana. Która jest godzina? Piąta, dobra. Jezus Maria, ale jestem niewyspana. Bartek, wstawaj. Czemu, no co tak wcześnie? Musimy zdążyć na samolot i tak dalej.
Ale czemu tak wcześnie? Bo tak. Dziewczynki najbardziej się chyba wyspały. No, oprócz Nikoli, no bo ona położyła się tak samo jak my. Dobra. Idź ją obudzić, a ja się ubiorę. Ok. Dobra, ja już przebrałem się. Ym, no i muszę dopakować piżamę. Dobra, chyba już ich słyszę. Dobra, jesteśmy. Git. Y, idźcie obudzić dziewczynki, a ja się ubiorę. Okej. Dobra, dopakować jeszcze piżamę. Git. Dobra. I jak obudziliście je? No właśnie. No to Jezus Maria, dobra. Milka, wstawaj. Cześć. Cześć, Nikola. Cześć. Cześć, Wiktoria. Mm, dzisiaj jedziemy na wakacje. Dobra, słuchajcie, będziemy wyjeżdżać. Nikola, masz plecak. Ale w sumie nie, jeszcze zjemy bułki, bo która w sumie jest godzina? Je, a, jeszcze telefon muszę dopakować. Jejku, jest godzina. Jest... Jest dopiero piąta czterdzieści, o szóstej mamy wyjechać, mamy dwadzieścia minut. To zjemy. Yy, da, daj mi dziewczynki. Cześć! Ty weź walizki, a ty, Nikola, weź to. Chodźcie. Okej. Dobra, chodźmy. Dobra, na razie położymy dziewczynki. Hop. Hop. O, dobra. I w sumie dziewczynkom damy jedzenie. Na razie połóżcie to. I usiądźcie. Zrobię wam normalnie kanapki. Dobra. Chleb jest. Samym w sumie nie ma już tofu, więc zaraz ja sobie zrobię kanapkę. Macie, zjedzcie. Yy, masz herbatę, Bartek. Dobra, dzięki. Nikola, masz swój sok. Oj. I teraz ja moją herbatę. Oj, nie tu.
Dobra, pójdzie do mycia najwyżej, trudno. Pójdę do mycia. Walić to. Dobra, moja herbata i y, dziewczynki. O, wszystko pójdzie do mycia. Dobra. Bartek, nakarm mnie. Dobra. To pierw ja zjem. Dobra, masz, odłóż. Proszę. Masz. Dobra, Nikola, ty jedz. Okej. Jeszcze ja sobie zrobię bułkę. O Jezu. Dobra, ja już dla siebie bułkę zrobię i podgrzam mleko dziewczynkom, więc niech dziewczynki wypiją. Dobra, i ja też jem. Nikola, wypij sok. Okej. Dobra, to wyrzucimy. Okej. Dobra, jedziemy. Nie płacz, Nicole, Boże, nie płacz, Emilcie, spokojnie. Pewnie się stresuje. W ogóle, ojej, nie powiedzieliśmy wam w ogóle, gdzie jedziemy. W sumie, a dobra, wam powiemy. Jedziemy do Włoch! Uhu. Tak, jedziemy do Włoch. Spodobało nam się to miejsce. Mamy taki domek y, z wyjściem od razu na taką jakby plażę. Więc no. Cichutko, Wiktorcia. One jeszcze nie, nie wstawały aż tak wcześnie rano, no ale dzisiaj akurat musiały. Dobra. Cichutko, dziewczynki. Chodźcie. Oj, chodź, chodźmy. Papa domku. Dobra. To jedziemy na lotnisko. Dobra. Jesteśmy. Chyba musimy iść tam. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę, proszę położyć tutaj bagaże. Dobrze. Dobrze, bilety tutaj ma pan, o proszę. <clears throat> Tutaj proszę ma pan. Wszystko jest git. Tak, dobrze. A więc proszę poczekać na bagaże, a potem na y, ich kontrolę. Dobrze.
Które? O dobra, jest w końcu. Idę. Jest. O, moja walizka. O. No. Chodź, wnusiu, chodź, wnusiu. Dobra, zaraz będą jechać. Dobra, plecak, walizka. Dobra. Masz. Chodźcie. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę położyć wa- walizkę. Znaczy, no. Dobrze, wszystko w porządku. Proszę wziąć. Dobrze, wszystko w porządku. Ale szybciej te walizki wkładać, no co wy myślicie, że co ja? Będę, ciąg- będę tutaj stała dwie godziny. Dobrze, ale nie tak chamsko może. Wie pani, ile ja mam lat? Staro. Dużo. Hm, co za niewdzięczna baba. Idź dalej, mi tu nie ględzić. Da- zapraszam. Dobry. Dobry, niech mi to pan kładzie, a nie. No, giten, dobra, yy, resztę się trzeba wziąć. O, pięknie, git. Dalej, chodź Nikola, tutaj daj, połóż. Jedzie, jedzie, super. I ten plecak twój. No to on sam już pojedzie. Super, git. Dzięki, pa, do widzenia, do widzenia. Chodźcie zająć miejsca jakieś. Dobra, i musimy chyba czekać. Dobrze. I musimy czekać. Za ile odlatuje nasz samolot? Za pół godziny. Okej, to czekamy. Pół godziny później. Za pięć minut odlatuje samolot Ryanair. Wszystkich lecących tym samolotem prosimy o wchodzenie. O, to jest nasz samolot, to chodźcie, idziemy. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, życzę miłego lotu. Dobrze, dziękujemy. Dobra. Chodźcie. Dziewczynki będą... Dziewczynki podamy na jedno krzesełko, bo będą obok siebie. O, dobra. Schowajcie bagaże. Dobra. Będziemy lecieć około półtorej godziny.
Dobra. Uwaga, uwaga! Zapinamy pasy i lecimy. Suń tego psa. Nie. Suń tego psa. Nie do mój pasażer. Trudno. Suń, dobra, niech tu będzie. Będą... Zaczynamy lot! Półtorej godziny później. Prosimy o opuszczenie samolotu. Do widzenia. Do widzenia. Chodźcie. Już jesteśmy. Dobra. Oj. Do widzenia. Do widzenia. Chodźcie. Taksówka jest. Stoi. Dobra, jedziemy do naszego domku. Okej. Jesteśmy. Ja już widzę, jak to pięknie wygląda. Mamy dosłownie dom przy samej plaży. W sumie z plażą jakby. Połóż te bagaże. Tu są palmy! No, mamy fontannę. Mamy leżaki, możemy zrobić ognisko. Chodźcie dalej, ale tu ładnie, tak ciepło, ale jest mega gorąco. No właśnie wiem. Dziewczynki jeszcze nie były w takiej temperaturze, no muszą się przyzwyczaić, ale raczej się przyzwyczają. Jak tu ładnie mamy takiego wielkiego grilla i takie, nie wiem, co to jest. Coś takiego. To jest dla krampeta! Musimy jakiegoś znaleźć. Tu też są! O, ja cię kręcę. Nie wierzę. Dobra, będziemy szukać. Ale tu jest ślicznie. Dobra, wchodzimy do domku. Ale ładna kuchnia. Ile tutaj jest w ogóle kwiatów. Kuchnia jest bardzo ładna. Bardzo dużo jest kwiatów, obrazów na ścianie. Stolik idealny dla nas, bo akurat poprosiliśmy taki, aby był dostosowany do dwójki małych dzieci, no bo mamy Emilkę i Wiktorię. Salon taki mniejszy, ale ma telewizor, ma stolik. Dobra, i to jest chyba nasza sypialnia.
Nikola, śpisz tutaj. Jej! Mamy tutaj taką ławkę. Tu śpimy my i tu jest dla dziewczynek. I mamy szafę. Jedną na naszą piątkę. No trudno. I łazienka. No, łazienka jak łazienka w sumie. Dobra, kochani, i słuchajcie, w tym filmie byłoby to na tyle. A w następnym filmie widzimy się już na... Znaczy, w sumie widzimy się tutaj na jakimś... Świecimy światło. Na jakiejś dniu. I ogólnie przyjechaliśmy tutaj na tydzień. Więc no i pamiętajcie, piszcie, gdzie idziecie na wakacje. Do zobaczenia!